No hej! Witam serdecznie! <laughs> Jakie to było piękne, ja pierdzielę! To jest mój ulubiony glitch, jaki kiedykolwiek zrobiłem. Cześć, jestem Kucy, a dzisiaj za pomocą bardzo prostego glitcha dostanę się do bunkra w agencji bez użycia karty dostępu. Zanim zaczniemy, bardzo proszę was o zostawienie lajka pod tym filmem. Poprawiają one zasięgi, które teraz mojemu kanałowi bardzo by się przydały. Jeśli uda się wbić pod tym filmem tysiąc pięćset łapek, to zrobię dla was kolejny film tego typu. Oprócz tego zachęcam was do subskrybowania mojego kanału z dzwonkiem, jeśli jeszcze tego nie robicie, żeby nic nie przegapić. Nie zapomnijcie też o używaniu kodu kucykacy w sklepie Fortnite, żeby wspierać mnie całkowicie za darmo. Nie musicie nawet nic kupować, ale będę mega wdzięczny za wpisywanie. A tu macie kilka osób, które to zrobiły i pochwaliły się na Discordzie. Pewnie zauważyliście też, że zmieniło się troszeczkę B K w moim niku, ale nie martwcie się, stare B K nadal jest aktualne. Jeśli chcielibyście używać takiego B K, możecie je sobie skopiować z opisu i wkleić do niku. A teraz już koniec przedłużania, przejdźmy do filmu. Uuu, czy ja widzę pompę na start? Okej, super. Szybko drewno, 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 drewno. Żeby po magierze mnie nie bili, to się przebiorę. Szybciej, motorówko, ruszaj się! Błagam, ruszaj się, bo jak słyszę, jak oni tam budują, to moje życie nie potrwa długo. Dobra, zabudujmy się i daszek. Lecimy. Teraz się uda, wierzę. Szybkie wyjaśnienie, minęła prawie godzina, zanim udało mi się zrobić to pierwszy raz. Wierzę, że się uda. Jest! Jest, udało się! Dobra. Pozbywamy się motorówy. Dobra, udało się. Trochę wypadło rzeczy, ale to nic. Dobra, czekamy, aż ktoś to otworzy, ale to będzie świetne. Jak to światełko zaświeci się na zielono, znaczy, że ktoś otwiera safe. Jeszcze strefa jest z nami. Idealnie.
Two thousand years later.
Wchodzi, wchodzi ktoś! Jest, dobra. Uwaga! Otwiera safe. Ale to będzie piękne.
Mining away. I don't know what to mine, I'll mine this anyway.
No hej! Witam serdecznie! <laughs> Jakie to było piękne, ja pierdzielę! Dobra, szybko dawaj mi jego rzeczy. <laughs> O nie! Okej, znalazłem tego gościa na powtórce. Zobaczcie, jak to wyglądało z jego perspektywy.
Oh, hello there!
<laughs> Genialne, to jest, to jest mój ulubiony glitch, jaki kiedykolwiek zrobiłem. O nie!
Bye, have a great time.
Kradnie moją motorówę! Halo! To jest moje! <laughs> Nie mogę zrobić glitcha, bo koleś mi ukradł motorówkę, no pięknie. No to wezmę sobie drugą. Come on, szybko! Może się uda.
Jest! Jest! Udało się, super. Dobra. Otruwa spaduwa.
Moments later. More moments later.
Wiecie, co by było najgorsze? Jeśli zostałby ostatni koleś, który miałby keycarda do, tej, do tego sejfu i zabiłyby go boty. Mój sukces poszedłby na marne. O, nareszcie! Już myślałem, że nikt tu nie przyjdzie. Dobra, moment prawdy. Moment prawdy, proszę państwa. Halo there!
Oh shit! A ghost!
No nie, kurczę, miałem tylko karabiny.
Many unbearable hours later.
Okej, tym razem schowam się w tym rogu i będę miał sporą nadzieję, że ktoś, kto będzie wchodził, mnie po prostu nie zauważy i pójdzie do przodu. Mam ogromną nadzieję, że tak się stanie. Jest, otwiera! Dobra! Oby mnie nie zauważył, oby. Hello? Zapraszam do środka. Rozgość się. Hello? Wchodzisz do skarbca czy nie? Halo? BUM! O, o! O nie! O fuck! O fuck! <laughs> No nie! Przez następne dwie godziny próbowałem dostać się do sejfu, ale albo glitch nie chciał się wykonać i w końcu ktoś mnie zabijał, albo w ogóle nie udawało mi się nawet spróbować, albo przypadkiem zabijałem kogoś, kto miał kartę dostępu, bo akurat wpadł na genialny pomysł przeszkadzania mi. Postanowiłem w takim razie, że całkiem ciekawym pomysłem będzie wrzucenie wam tutaj krótkiej składanki ze wszystkich moich porażek. Nie! Wow! Spadaj! Idź sobie! Dobra, zginął. Jest, super. Próbujemy dalej. O nie! Zbugowało mi się coś. Wow, to typ? Tak, to typ. Kurde. Nie, no kurczę! O, o. Nie, wyjdź! Kurczę! <gasps> Ktoś inny jeszcze próbuje chyba? O! Ten koleś próbował zrobić to samo co ja. Okej. Come on. Może jeszcze się uda. Jakiś bot strzela. Nie, to nie bot, to człowiek. Kurczę. O mój Boże, proszę, niech się uda. O.
Come on, come on. Aj. O mój Boże. O nie, to był koleś, który miał keycarda. Nie. Co ja mam teraz zrobić? Ja po prostu oddam tego keycarda komuś. Nie, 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 zostawcie mnie, ja tylko... Ja zanoszę na miejsce. Nie, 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 nie strzelajcie do mnie. Ja próbuję właśnie odłożyć. Odkładam na miejsce, patrzcie, odkładam. Widzicie? Zostawcie mnie. Come on. Odłożyłem. Mam nadzieję, że ktoś znajdzie tego keycarda i spróbuje to wejść. O! <gasps> Ktoś otworzył! Dawaj, wrzuć mnie teraz, wrzuć mnie teraz, będzie zabawnie, jak mnie wrzuci jeszcze raz. Kurde, słyszę, jak otwiera pode mną wszystko. Come on, wrzuć mnie do sejfu, jak on jest w środku. No dobra, nie wrzuci mnie, ale chociaż spróbuję go zabić. O, witam. Chyba znalazłem tutaj winnego. Spokojnie, bocie, to tylko twój kolega w kolorowej motorówce, nic podejrzanego, dzień jak co dzień. Nie przejmuj się. O! O! Rzuca mną, rzuca mną. Już widzę ułamki sekundy, jak jestem w sejfie. Come on, Gro, to jest bardzo dobry moment, żeby wrzucić mnie do sejfu. Jejku, strzelają przy mnie. Ja tylko chcę do sejfu, come on. O, o. O, komando płetwy. Wale Dita. Szkoda mi cię zabijać, serio. O, naprawdę mi go... No nie, on miał keycarda, no znowu to samo. Chwila, chwila, jak pewnie zauważyliście, mam teraz na plecach ukulele, a to dlatego, że na naszym Discordzie odbyła się ostatnio wielka bitwa karaoke i jeden ze zwycięzców grał właśnie między innymi na ukulele. Powiem wam szczerze, że niektóre występy były naprawdę niesamowite i potrzebowałem chwili, żeby pozbierać szczenę z podłogi. Naprawdę, działo się. Jeśli nie chcielibyście przegapić kolejnych tego typu wydarzeń, koniecznie wbijajcie na naszego Discorda. To tyle z przerwy na reklamę, wróćmy do filmu. Come on, come on.
Ojej, no koleś był w śmietniku, no. No i to by było na tyle. Dajcie mi znać w komentarzach, czy wam się podobało. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, jeśli film wam się spodobał, to bardzo pomaga w zasięgach, a także subskrybujcie mój kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie. Dodatkowo będę mega wdzięczny za używanie mojego kodu kucykacy w sklepie Fortnite. Dzięki za oglądanie, mówi do was Kacy, narka.